Kilka stron z mojego prywatnego pamiętnika. Lepiej czyta się przy muzyce, więc zapraszam. Może to?
To jest komunii przecież.
A to nie. Drogi pamiętniku, chyba dopadła mnie chandra. Jakaś trauma, widzę wszystko w ciemnych barwach. Jakbym podpalił ląd i nagle spoczął na laurach. A jakbym miał się ciąć,
To chyba się twarda.
Mówią, że nie znajdę Mówią, żebym poszedł do psychologa, że
pocieszenia w radach. każę im wypierdalać.
Bo mi to nie przeszkadza, przeszkadzają mi ci, którzy chcą na Kolejna sprawa, drogi pamiętniku, wśród rówieśników czuję się jak outsider.
szlaban. Znasz mnie,
nie mam na to wpływu, to uprzedzeni nawyków, które czynią mnie dewiantem.
Smaczne, taki mój charakter.
Brak mi apetytu na doskonalenie bytu. Ale pasztet, Zabrakło mi znajomych,
nie! ale przecież to nieważne. Łapy, łapy, wszyscy łapy w górę, ej, łapy, łapy, Poznań łapy w górę, ej, łapy, łapy, wszyscy łapy w górę, ej, wszyscy łapy w górę, ej, wszyscy łapy w górę, ej, łapy, wszyscy łapy w górę, ej, łapy, łapy, Poznań łapy w górę, ej, łapy, łapy, Poznań łapy w górę, ej, Poznań łapy w górę, ej, Poznań łapy w górę, ej.
łapy, Drogi pamiętniczku, Kiedy coś planuję, to nie mogę dotrzeć Niewielu może mnie zmotywować.
mam jeden problem. do celu.
Bez chęci jestem jak Ojciec samoobrona wisi. Mi tak wiele spraw już który skończył tak, że Same kładą się spać dość kurestwa, bo to nie smak jest.
wyścig, myśli.
Drogi pamiętniczku, ja spokojnie w marszu szedłem, lecz znów Znów w tym letargu zabraknie mi plastrów.
zastój mam. A ran
coraz więcej przez to parę klasu.
Spokój ciągnij,
oczy jak pomidor, bombi, No jak teraz wysiąść jak zombie.
kombi. Głodny,
spalam znowu kilo, dzień dobry.
Dobry.
Zamieniam towar na bilo.
Kiedy ja mówię hip, wy mówicie hop. Hip, hop, hip, hop.
Kiedy ja mówię Cooper, wy mówicie ryba. Cooper, Cooper,
ryba, ryba. Kiedy ja mówię hip, wy mówicie hop. Hip, hop, hip, hop.
Kiedy ja mówię Cooper, wy mówicie ryba. Cooper, Cooper,
ryba, ryba. La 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 la.
La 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 la.
Jeszcze! Wszyscy! La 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 la.
La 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 la.
Wszyscy! Dziękujemy bardzo, Poznań!
Aha. To jest! To jest moja woda?
To jest chyba